Ale tutaj ja chętnie zrobię rajda. O, patrz, ale pipka. Dobra.
Weź tą pakę zielony.
Dobra, robimy rajda i spamujemy.
Dobra.
Ale ładna dziewczynka.
Kama, przecież umiesz strzelać.
Spamujcie.
To odpal się.
Ale ładna dziewczynka.
Odpal swego skilla, kurczę.
Ale ładna dziewczynka. Co ona już dwieście dwa tysiące subów? Dobra, ale ładna dziewczynka. Spamujemy, ale ładna dziewczynka. Ale ładna dziewczynka. Ale ładna dziewczynka. Ale ładna dziewczynka. Pa, ona udaje, że gra.
Kurde. Ej, chodź, zbierzemy się do kupy.
Ej.
Gdzie wy jesteście? Dobra.
Ona udaje, że dobrze gra.
Kurczę, formacja żółw.
Zobacz, co się dzieje.
<laughs> Ale ładna dziewczyna.
Ty.
Od kogo to taki rajd? Gdzie ty jesteś? Zielon, gdzie jesteś?
Ona udaje, że dobrze gra. Patrz. Gural. Spamujemy gural.
Dobra, biegnij na B.
Nice.
Ej, od kogo to jest rajd? Bo widzę, że ktoś tutaj wjechał i to z grubym rajdem.
Ostatni.
Dzięki wielkie. Od, dowiem się od kogo to?
No jak nie wiesz, ale ona w chuja wali, nie?
Dziękuję, dziękuję, miło mi.
Ale ona w chuja wali.
<laughs> Ale czy ktoś sprzeda mi ten, od kogo to?
Ale ona w chuja wali, nie? Udaje, że nie wie.
Kto mi takiego miłego rajda robi?
<coughs> Uuu, miłego. Mm.
Nawet się uśmiechnęłam, no. Kurczę, dobra, będzie mi raszować. A, a. Mamo. Od górala?
No.
Naprawdę? Ja myślałam, że góral dzisiaj ten.
Co robi?
O, terapia.
No co?
A to dziękuję. Kurczę, no. No i to, to jest, to się szanuje, tak, to jest ładne. Tak, to miło. <laughs> To dziękuję bardzo, pozdrawiam. To pozdrawiam górala i widzów.
pięćdziesiąt jeden konektor.
Uuu.
Od kiedy jest poranny stream? Jutro dziesiątej, o dwunastej jest.
To teraz spamujemy jej. To teraz jej spamujemy.
To czyli...
Gratuluję dwieście ka.
Rajd od Czuksa? Nie, radził mój moderator powiedział, że od rajd, od górala, więc...
Gratuluję dwieście ka mój bimbałku. Spamujcie. Spamujcie. Gratuluję dwieście ka mój bimbałku.
Nice.
Spamujemy.
To jest jeden na jeden, Boże.
Gratuluję dwieście ka mój bimbałku.
Ej, ja w ogóle mam jeden procent i ten mój telefon cały czas się...
pięć ka ludzi. No wiedziałeś, kurwa, cały dzień osiem ka, osiem godzin mnie nie było. Wystarczyło, że wróciłem, zrobiłem, kurwa, byks i chłopie, gratuluję dwieście ka mój bimbałku spamuję, no.
Zamiast pisania na czacie byś Czemu? Nie, no po co? Nie, nic nie wchodzi.
<laughs>
Zrobiłam cztery fragi. Ej, czy moi moderator jakiś może mi potwierdzić, od kogo to był rajd? No bo tu piszą, że Czuczu, ale to Boczek się streamuje, więc wątpię, że to Czuczu.
No gural, no kurwa mać. Teraz będzie wiedzieć.
Gratulacje dwieście ka, dziękuję bardzo. Bimbałku, dobra, to góra. <clears throat> Aż mnie gardło boli. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Też się cieszę, że udało się.
Super Antoine.
Właśnie, i tam góra chyba też zaraz bije dwieście ka.
No? Jeszcze dziewięć ka.
Gościu, giń! Giń, giń, bo nie mogę, zaraz wyjdę.
Buziaczki, mój cycuszku, kochany. A ja robię rajda dalej sobie elegancko. Ej, a ta lura fajna taka jest, nie? No tu i tu i tu, kurwa. Fajna laseczka. Szkoda, że ma męża. Ale fajna laseczka. Kurwa, zobacz. Elegancko. Maciuś. Maciuś, chłopie, to jest kurwa. Jak co? Kurwa. Jak... Dobra. Jak ktoś chce mieć kurwa zajebisty portfel, Maciuś, zajebiście bogaty, no to chłopie chodzisz kurwa elegancko na dole w opisie pod streamem jest mój link do sklepu.